Cześć, ja jestem WesQ i witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'owych challenge'ów. W tym odcinku spróbuję wygrać grę używając samej parasolki. Nie będę mógł używać żadnej broni typu MK, pompa albo PM, tylko spróbuję wygrać grę samą parasolką. Nie zapomnijcie o subskrypcji, żeby nie ominęły was kolejne odcinki z Fortnite'a. I możecie napisać w komentarzu tam na dole, czy chcecie kolejne odcinki z tej serii. Dobra, więc ja już lecę i widzimy się w grze. Cześć, cześć. Okej, w pierwszej grze myślę, że polecę na jakieś odludzie, żeby tam spróbować jakieś skrzynki pootwierać. Odludzie, co to może być odludzie? Może tej gasącej gaja, tej dość sporo skrzynek i trudno jest tam, bardzo dużo tam budynków, więc trudno tam kogoś złapać. Więc ja tam polecę i spróbuję wydropić coś ze skrzynek. Dobra, pierwsza skrzynka. Leczenie. Druga skrzynka. Trampoliny. Bandaże. Trzecia skrzynka. Apteka. Tu chyba już nie będzie. Idę do tego budynku. Jest skrzynia. Jest! Dobra, mamy to. Mamy to, mamy to. Tylko gorzej jest, że jest typ, no ale dobra. Na teraz skupienie. Tak jest, dobra. Mamy jednego fraga. Teraz trzeba się uleczyć. Dobra, jest. Mamy parasolkę, to jest najważniejsze. Okej. Macy się będą bardzo ważne, więc trzeba je pozbierać. Dwie parasolki, 600 czwórek. Jeszcze jakiś kewik by się przydał. Tutaj może będzie. A dobra, już myślałem, że to jest złota skrzynia. Dobra, jest apteka. Biorę ją. Jeszcze jedna skrzynia w ogóle. Tutaj, o, są poty, dobra. Uleczę się. Wyrzucę tą drugą parasolkę, bo ona już nie będzie przydatna. Dobra, i lecimy dalej. Tam mogli... O kurde, tam jest typ, no.
Ajajaj. A czy stamtąd da się wypłynąć? Nie. Dobra, to luzik. Tutaj jest skrzynia, dobra. Jest. Wabiki, no po co mi wabiki? Ja muszę ostrożnie grać, dobra, zostało już mało w sumie typa. Pójdę sobie do kibelka. Poczekam sobie.
A few moments later.
Dobra, wychodzę już z tego. Pozbieram trochę maców. Bo za chwilę już się rozpocznie walka trochę, bo 10 typa zostało. Tam leciał typ jeden, więc trzeba się trochę poukrywać, bo... No właśnie. Chwila, czy z dobrej strony? Dobra. Haha, dobra, zrobione. Łatwo. Dobra, jest tu jakiś krzaczek? Jest krzaczek, dobra. Wbijamy do krzaczka i kampimy. No jednak nie kampimy. No to idziemy w poszukiwaniu kolejnego krzaczka. Dobra. Jest krzaczek, widzę krzaczka. Widzę krzaczka. Jest, nie jest w strefie. Ajajaj. Będzie ciekawie. Trzech typa zostało. Czy jest krzaczek jakiś w strefie? Idę gdzie indziej. Najbardziej by się przydał jakiś duży krzak. Tu jest typ, tu jest typ, tu jest typ. Lecę tam na tamtą stronę. Bo bić ja podziękuję, ja się bić nie będę. O! Ale to już dobre miejsce. Dobra, to ja sobie znowu pokampię. Tam się biją, więc dobra, tam się ubiją. Jest top 3, czyli teraz został tam jeden. Zamach.
Dobra. Za chwilę strefa. Ja mogę tam spaść na dół w razie czego. Ten gościu... Nie, myślałem, że umrze tam w strefie. On ma chyba przysysak. Dobra. Teraz muszę się skupić, bo nie wiem, gdzie jest ten drugi gościu w ogóle. Bo tam nie byłem sam. Okej, okej. Płynie. Dobra. Idzie górą. To idę za to drzewo. Czy oni się dojeżdżają? On jest tutaj. O nie. Jak ja mam teraz go zlaserować? Nie da się. Poczekam, aż oni się zabiją. A ten gościu musi w ogóle się odwrócić ode mnie. Bo ja muszę za inne drzewo wskoczyć. Bo tutaj nie wiem, czy jestem w strefie. Muszę sobie przybliżyć. Jestem, dobra. Tam gościu biega w ogóle, więc... Próbuję wejść na górkę, więc oni za chwilę... No właśnie. On teraz próbuje w niego walić. Zobaczymy, gdzie będzie kolejna strefa. Nie wiem, czy ona się zamyka, czy ona jest ruszana. On chodzi nade mną. Dostał kolapsa. Umarł! Dobra. Co on robi w ogóle? Ja go skolapsuję, jak dalej, dalej będzie się budował. Strefka jest ruszana? Nie. Kurde, dobra, było blisko, było blisko. Ajajaj. Ile mu zostało? 80 HP, mogę go wtedy ubijać. Mogę go ubijać, no niestety. Ale było blisko, więc... Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli chcecie kolejne challenge podobne, no to zostawcie łapkę w górę i komentarz oczywiście, że chcecie taki odcinek. Ja wam każdemu przypnę serduszko. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, cześć!